Świadectwa o uwielbieniu z książki Moc Uwielbienia. Czytam właśnie książkę Moc Uwielbienia. To jest o moim życiu. Przyznam jednak, że z pewnym sceptyzmem czytałam kolejne strony, które mówiły, że mam uwielbiać Pana we wszystkim. We wszystkim. Zawsze byłam wierząca, ale dopiero od pewnego czasu wzrastam w wierze, poszukuję. Mam silną skłonność do polegania na sobie, na własnym widzimisię, na słuchaniu samej siebie bardziej niż Pana Boga. Zawsze chciałam być idealna. Często wyszukiwałam sobie grzechy i oskarżałam siebie. Gnębiłam się, twierdząc, że w tym i, i znowu w tym nawaliłam. Nieraz straszyłam siebie piekłem. I właśnie dwa dni temu, po rozmowie kwalifikacyjnej, znowu popadłam w samo udręczenie się. Zaczęłam gnębić siebie i wyolbrzymiać swój grzech. Pojawiło się w moim sercu znane mi uczucie zamętu, przemieszanego z ogromnym przygnębieniem i zniechęceniem. To tak, jakby ktoś ściskał mnie za serce. Zadręczałam siebie. Wczoraj przed mszą świętą pojawiło się pytanie, czy mogę przyjąć dzisiaj Pana Jezusa? Ale zamiast znowu rozwodzić się nad tym, zaczęłam już na różańcu i przez całą mszę uwielbiać Pana za moje samoudręczenie. Krzyczałam w sercu: uwielbiam Cię, Panie, w moim udręczeniu. Jezu, ufam Tobie. Choć miałam to ociężale, pełne zamętu serce, przyjęłam Pana Jezusa. Wróciłam do domu z moim ociężałym sercem. Wydawało mi się, że nic się nie zmieniło. I kiedy usiadłam do wieczornej modlitwy, dalej uwielbiając Pana Jezusa w moim udręczeniu, to przyszła mi taka myśl. On dopuszcza to moje samoudręczenie się, żebym przestała polegać na sobie, żebym przestała słuchać samej siebie, ale żebym to Jemu oddała kierowanie swoim życiem. I w tej chwili poczułam pokój w swoim sercu.
Byłam w szoku. Wzięłam kilka oddechów i czekałam tylko, aż znowu pojawi się znany mi zamęt w sercu, ale on zniknął. Zaczęłam się wtedy ogromnie cieszyć i dziękować za to Panu Bogu. Pomyślałam sobie tak, no widzisz, bo to jest tak, że ty sama nie możesz siebie uzdrawiać, ale kiedy całkowicie zawierzysz się Bogu, On może zdziałać w tobie wszystko. On może cię uzdrowić. Bałam się, że dziś rano znowu obudzę się z tym obolałym sercem, ale zasypiając miałam na ustach słowa: Jezu, ufam Tobie, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, że mnie uzdrowiłeś i dziękuję. Dzisiaj mam pokój w sercu. Bóg jest wielki, jest kochany, jest nieskończenie dobry. Chwała Panu.